Witam w pierwszym poradniku The Legend of Zelda Tears of the Kingdom na temat smoków i farmienia ich. W grze mamy cztery smoki. Farosze, smoka piorunów, Naydrę, smoka lodu, Nyrala, smoka ognia i smoka światła oraz pięć części ich ciał. Teraz zaprezentuję za pomocą pięknych rysunków, jestem kurwa artystą, wszystkie części, które możemy zdobyć. Zacznijmy od przodu. Mamy Shard of Fang, gdzie trzeba strzelić w dolną część szczęki. Scale, która jest praktycznie na całym ciele. Pazury, które zdobywa się strzelając w nogę, odnóże, nieważne. Róg, który oczywiście trzyma się za pomocą uderzenia w e, róg naszego dużego przyjaciela. I kamienie, które jest obok tych szklanych kolców. Ale póki, gdzie mam je znaleźć? Mianowicie macie tu mapę ze wszystkimi ścieżkami każdego smoka. Te ciemniejsze kolory to kiedy smok wchodzi do Deepness. Najtrudniej będzie wam znaleźć Z, znaczy Light Dragon, ponieważ dopóki nie wyciągniemy Master Sworda, będziemy latać bardzo wysoko, ale potem będzie na tyle nisko, żeby móc na niego spokojnie wlecieć. Kiedy zdobędziecie upragnioną przez was część, ale nie chcecie opuszczać waszego przyjaciela, to musicie poczekać tak około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, w tym czasie możecie obejrzeć odcinek serialu, przeczytać książkę, zagrać w inną grę, zjeść jak student lub po prostu chipsy, płakać, bo jesteś nieudacznikiem życiowym, kupić niewolnika.
Make some test on this very dirty and horrible object.
Gdy zacznie świecić, po prostu uderzcie. I tak w kółko. To koniec w dzisiejszym poradniku. Zapraszam do komentowania i subskrybowania. Jak typowy youtuber.